Leci dron, wykonuje zdjęcia lotnicze i nasz system informatyczny, który stworzyliśmy o nazwie SAR-UAV, wykrywa na zdjęciach lotniczych ludzi, po to, żeby ratownicy mogli jak najszybciej do nich dotrzeć. Jestem profesorem nauk o Ziemi i w badaniach naukowych zajmuję się hydroinformatyką oraz geoinformatyką, aktualnie dwoma projektami. Pierwszy dotyczy detekcji ludzi na zdjęciach lotniczych. System jest wdrożony w bardzo wielu krajach i już dwukrotnie przyczynił się do odnalezienia człowieka. Nasza detekcja jest oparta na sztucznej inteligencji. Ciągle musimy być zatem kreatywni. Drugi projekt dotyczy prognozowania hydrologicznego. Budujemy modele i w czasie rzeczywistym, niemalże w kilkanaście minut, stawiamy prognozy hydrologiczne, jaki będzie stan wody, stan Odry również, bo zajmujemy się Odrą. Wrocław jest bardzo dobrym miejscem do realizacji badań. Przykładem jest system SAR-UAV. Pracujemy nad nim od 2015-16 roku i jest już wdrożony do praktyki gospodarczej i społecznej. Udało się system wdrożyć nie tylko w Polsce, ale również za granicą i chyba dowodzi to tego, że tutaj można zrobić coś, co będzie odbierane w szerszej skali.